Cześć. Tutaj kolaszki. Kolaszki prezentują rozwalić e, sok.
Cześć. Tutaj Olgita. Tak, papa.
Dobrze. O chuj. Punkt pierwszy. Rzucenie z wysokości.
Dać bezdomnemu, o kurwa.
Kurwa, to <laughs> dać bezdomnemu.
No kurwa. A kierowniku, kurwa, nie jest.
O kurwa.
To nie są normalni ludzie. Oni coś robią, chodzą, biją się.
Uwaga, kurwa, o ty.
O, ale o, jaki dzisiaj miecz znalazłem.
A.
Będzie na sobie.
Patrzcie, halo, proszę, proszę pana, proszę pana.
Tak.
Taka moja kurwa.
Mamy, mle- e, mamy tu sok.
O kurwa! Moją miedzią cię kurwa załatwię!
A kurwa. Panie kurwa, to po terminie kurwa. Panie kurwa. Nawet takie toksyczne.
C. E, C, e, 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 punkt drugi. Rzucenie z- e, e, to służy do samoobrony.
Nie.
Nie, nie.
Dawaj telefon. Dawaj telefon.
Co ty kurwa?
Dam ci chusteczkę.
No daj mi chusteczkę.
E, Dobrze, e, punkt, e, pu, e, punkt trzeci, rzucanie z wysokości, z drzewa. Idziemy na, na wysokość. To nie drzewo, ale wysokość.
Uwaga. I myk dwojeczka.
No, to tyle było.
Cześć. Cześć.
O.
Dobrze. E, KOlaszki, kolaszki żegnają.
Żegnamy. Papa.
E, Gdzie jest Mateusz?
Ej Mateusz!
Debilu. Pa, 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 pa.
Pa, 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 Algita.